Przecieki dotyczące wyglądu nadchodzącego Galaxy Watch 6 jasno pokazują, że producent przyznał się do błędu i przywróci tą ulubioną funkcję użytkowników. Co nowego dostaniemy w wersji szóstej? Oglądajcie do końca, już Wam wszystko mówię. Seria zegarków Galaxy Watch, od kiedy Samsung dogadał się z Androidem, to najbardziej rozbudowane smartwatche na rynku. Urządzenia te są dla Samsunga niczym Apple Watch dla fanów sprzętów z nadgryzionym jabłkiem. Od dawna wiadomo, że najlepiej z zegarkami Galaxy współpracują telefony Galaxy od Samsunga i one mają na przykład dostęp do wszystkich funkcji, takich jak pomiar EKG, co nie działa tutaj na pozostałych telefonach z Androidem. Jednak poza kilkoma szczegółami Watche od Samsunga świetnie radzą sobie ze wszystkimi telefonami z systemem Android, bo są one na systemie od Google'a, czyli Wear OS. No i też trzeba zaznaczyć, że nie działają one z iPhone'ami, no bo ten system ich nie obsługuje. Poprzednia generacja została mocno skrytykowana za to, że została zabrana wersja Classic z tym fizycznym obracanym bezelem, a za to pojawiła się wersja Pro z imitacją tego rozwiązania, co w praktyce nie było takie złe. Jednak fani tego klasycznego pierścienia woleli zostać przy starszym modelu i nie wymieniać go na nowy. Tym razem, patrząc na ostatnie przecieki, które w sumie pokazują już cały nowy wygląd zegarka w pełnej okazałości, przedstawiają powrót tego lubianego, klasycznego, obracanego pierścienia. Dla wielu osób to nie była tylko kwestia estetyki, ale głównie wygoda we wprowadzaniu różnych komend i po prostu łatwiejsze sterowanie systemem. To, co możemy zauważyć jeszcze z grafik, to że po wersji 5 Pro nowa szóstka ma odziedziczyć magnetyczne zapięcie, które było spoko, ale jednak ja miałem pewien niesmak, bo szybko zaczęła mi się tam robić rdza. Możecie to zobaczyć w moim teście Watch 5 Pro. Poza tym na prawym boku widoczne są dwa przyciski, więc to w sumie zostaje bez zmian. Jeżeli chodzi o specyfikację, to w wersji Classic obstawiam ekran o przekątnej 1,47 cala. Oczywiście AMOLED, ale liczę, że Samsung wyposaży go w technologię LTPO, czyli możliwość adaptacyjnego odświeżania od 1 Hz. Dzięki temu w trybie z cały czas widoczną datą i godziną bateria nie powinna znikać tak szybko jak teraz. Ekrany w zwykłych szóstkach raczej pozostaną takie same jak w piątkach. Ogólnie sama bateria, o ile nie urośnie, to powinna wytrzymywać trochę dłużej, bo urządzenie będzie wyposażone w autorski procesor Exynos W980, który ma być wydajniejszy, ale także ma pobierać mniej energii. No a właśnie to jest głównym problemem i minusem tych zegarków. O ile wersja 5 Pro wytrzymywała 3-4 dni, to już zwykła piątka ledwo dawała radę od rana do wieczora, szczególnie jak do tego włączyliśmy aktywność z GPS. Z samymi powiadomieniami dało się osiągnąć te 2 dni, no ale to też nie jest jakiś super wynik. Z przecieków możemy wyczytać, że wersja 6 Classic będzie miała baterię 425 mAh, co jest co prawda większą wartością od wersji 4 Classic, która swoją drogą, patrząc na te rendery, niewiele różni się od tej nowej wersji, ale mimo to liczę, że wersja Classic dostanie baterię chociażby jak w 5 Pro.
Galaxy Watch 6 i 6 Pro zostaną zaprezentowane pod koniec lata razem z premierą nowych składanych wersji Z Fold i Z Flip. Cena obstawiam, że będzie podobna do poprzedników, ale będzie pewnie delikatnie wyższa. Jak na razie przecieki głównie skupiają się na wersji Classic, no ale nie ma co się dziwić, rezygnacja z klasycznego pierścienia odbiła się sporym echem w poprzednim roku. No i wygląda na to, że wyniki sprzedaży wersji Pro nie były zadowalające, jeżeli Samsung z niej rezygnuje. Tak szczerze, dobrze, że ta funkcja wraca i że użytkownicy będą mieli wybór, bo jest to jak na razie jedyny producent z takim rozwiązaniem z systemem Wear OS, więc dobrze, że mogą się czymś wyróżnić. A ogólnie co do samego zegarka, to wydaje mi się, że nie ma tu co za dużo zmieniać, bo sam system Android Wear OS działa bardzo dobrze, można tylko popracować nad tym, żeby jeszcze lepiej współpracował z telefonem. Mam też nadzieję, że nowy procesor lepiej będzie sobie radził z eSIM, bo szczególnie w tych mniejszych wersjach smartwatch potrafił się przegrzewać i wyłączać, jak mieliśmy aktywne eSIM, muzykę i aktywność GPS. A o baterii spadającej w oczach już nie będę wspominał. No i to też właśnie jest problem Wear OS, bo o ile jest to rozbudowany system, to w porównaniu do takiego Huawei'a czy Amazfit, które mają też swoje zegarki i one są na autorskich systemach, to w nich ta bateria bez problemu wytrzymuje 12, 14, a nawet przy mniejszym użytkowaniu 20 dni pracy. Liczę, że Google dopracuje system tak, aby był mniej zachłanny na energię, no a Samsung zaoferuje procesor, który nie będzie zjadał tak szybko tej baterii. I chociaż zaoferuje ten tydzień bez ładowarki. Dajcie znać, czy czekacie na nowe Galaxy 6, jak Wam się podoba wygląd tej wersji Classic. Ode mnie to tyle. Czekam na komentarze, pozdrawiam i do następnego.